Więc kontynuujemy nasze rozważania dotyczące odnowy życia parafialnego i nawrócenia duszpasterskiego. Dzisiaj tematy dotyczące, ładnie to papież nazywa, od nawrócenia osób do przekształcania struktur. Otóż nawrócenie pastoralne, nawrócenie duszpasterskie to nie jest tylko to, co przywykliśmy, że muszę być dobry i grzeczny i się nawrócić, ale także ono dotyczy nawrócenia całej wspólnoty, zmienienia sposobu myślenia, zmienienia sposobu funkcjonowania. Dlatego o tym temacie będziemy mówić. Zanim jednak, to chciałbym zwrócić Waszą uwagę to, co przygotowałem dzisiaj w gazetce do katechezy. Otóż, moi drodzy, przede wszystkim pragnę zachęcić do odwagi, spokoju, roztropności, albowiem dostrzegam, że wielu dobrych ludzi, bożych ludzi troszkę tak jakoś się w takiej smutku, rozpaczy pogrąża. My mamy być świadkami światła w świecie, a więc moja główna zachęta jest taka, o której już mówiłem i do której wracam, aby rozumnie korzystać z informacji. Niektórzy ludzie albo samotni, albo tacy bardziej wrażliwi emocjonalnie. No niekiedy bardzo ich to boleśnie doświadcza to, co się dzieje. Wielu epatuje nas sensacyjnymi informacjami, wielu pragnie też w mediach, we wszystkich mediach zaistnieć w wirtualnej przestrzeni. Są ludzie jacy nie liczą się z następstwem swych wypowiedzi, łatwo szafują kłamstwem, plotką, jakimś oczernieniem. Więc bądźmy rozsądni, no po prostu jest taki bardzo ładny pstryczek elektryczek. Pyk, wyłączyć i jesteś szczęśliwym człowiekiem. Naprawdę. Można sobie wiadomości oglądać regularnie, nawet codziennie, najlepiej jakieś mądrzejsze wybrać, ale nie pozwolić, żeby ciebie, ja wrócę do tego przykładu, bo wydaje mi się on bardzo, bardzo dużo tłumaczący, nie pozwolić, żeby ciebie pobudzali tą emocjonalną, duchową pornografią. To mniej więcej działa tak jak pornografia, to znaczy wali po naturalnych ludzkich potrzebach w sposób nieuporządkowany, żeby wprowadzić jego w postępowania jeszcze większą zależność od tych materiałów i w sposób postępowania oparty tylko na tych bodźcach naturalnych, niepohamowanych, rozbudzonych. Więc nie pozwólmy się nakręcać, krótko mówiąc. A niestety niekiedy widzę, biednie siedzi babuszka, ogląda biedna babcia jakaś tam, jakichś czarodziejów, wizjonerów, jasnowidzów, chorych księży i biskupów niestety się tacy też zdarzają i opowiadają jakieś bajki, jakieś przepowiednie, jakieś Bóg wie co, a te bidoki, tak jak Pan Jezus zapowiedział w Ewangelii, biegają. Pan mówił, że nie biegajcie w ostatnich dniach, jak będą mówić to tu, to tam.
A jak Syn Człowieczy przyjdzie, to wszyscy poznajcie. Dzisiaj Ewangelia mówi, bądź zawsze w jedności z Nim. Więc natomiast to, co się dzieje, no nakręconych ludzi wtedy bardzo łatwo wrzucają oczernienie, wrzucają plotkę i czasami to są chorzy ludzie, chcą zaistnieć. To są gwiazdy 5 minut, a ty, bidoku, łamiesz się, męczysz, podniecasz tym. To jest gwiazda 5 minut. To symbolicznie to wyraża jest taki ruch paniuś, co pokazują piersi. No to gratuluję, śliczniutkie, jeśli takie. Tylko to jest mniej więcej coś takiego. Jestem gwiazdą 5 minut. No i? No więc no, rozumu troszkę, nie? A to biegają się tam gdzieś, obnażają, po całym świecie to lata. Więc to do niczego mądrego nie prowadzi, a człowieka, no nie dajmy się manipulować. Wielu jest tych, którzy są niekompetentni, forują swoje opinie w dziedzinie medycyny, moralności, teologii czy psychologii, psychologii społecznej jako ostateczne i najmądrzejsze. I to też, no słuchajcie, jakbym ja tutaj wyszedł i mówił, słuchajcie, z epidemią to trzeba walczyć tak. No co ja się znam na epidemii? Co ja się znam na epidemii? Powiedzcie mi. Nawet matematyk, jak oblicza algorytmy, jak to będzie się rozwijać, to on się zna na matematyce, jak cyferki polecą. Ale to się trzeba znać na medycynie, to się trzeba znać na teologii, to się trzeba znać na psychologii, być kompetentnym. Natomiast no niestety żyjemy w czasach prostaków, krzyczących prostaków i nie liczy się kompetencja, liczy się kto głośniej krzyczy. No ale no i bądźmy głupi. No to nie jest to samo, co ci powiedział lekarz, niż to, co ci szamanka powiedziała. To nie jest to samo, to tak jakby siadasz do autobusu i bez różnicy, że to jest kierowca czy jakiś gówniarz, który ze szkoły na wagary poszedł. No jest różnica, nie pojedziesz takim autobusem, jak masz odrobinę rozumu. Natomiast no, w sprawach innych jakoś tak sobie lekceważymy. Więc po prostu bądźmy rozsądni. Zachęcam, aby mniej oglądać programów, jakie nas emocjonalnie rozbudzają, wprowadzają w lęk. Korzystajmy z odpowiedniej informacji, mądrych porad, bądźmy rozważni, gdyż wiele zagadnień wymaga dłuższej rozmowy, posiadania wykształcenia w danej dziedzinie oraz znania kontekstu. I to jest taka prawda. Nie znasz kontekstu, nie? Wirus mutuje. A w którą stronę? A czy może mutować inaczej? Kiedyś z kardiologiem rozmawiam, się go pytam. Mówi, no dobrze, że w tą stronę mutuje.
My tego nie wiemy, po prostu jesteśmy niekompetentni. I to nie dotyczy tylko medycyny, chociaż czasami też, bo niekiedy się ludzie wypowiadają w sprawie życia, w sprawie życia poczętego, w sprawie tych różnych spraw bardzo takich delikatnych, także medycznie, nie tylko emocjonalnie, zupełnie nie rozumiejąc, nie i łatwo we swojej głupie wypowiedzi wysypując na śmietnik życie ludzkie. Przy czym we wszystkich kontekstach i tak samo jakieś, no więc bądźmy rozsądniejsi troszeczkę, pozostawiajmy nawet biskupi, jak się wypowiadają, to nie mają za sobą konsultantów, profesjonalistów w konkretnych dziedzinach. To nie jest tak, że siedzi dziadek, jak to próbują nam wbudować jakiś model, siedzi gruby dziadek w czerwonej czapeczce, drapie się po głowie i myśli, jakby nam jeszcze dopieprzyć. Tylko to są ludzie, którzy niosą odpowiedzialność za to, żeby uczenie Kościoła zgadzało się z rzeczywistością, no i konsultują się ze specjalistami. To nie ma tak, że on jest specem we wszystkim. On jest specem o nauce Kościoła, a odnośnie spraw medycznych, no to się to rozważa, to są komisje bioetyczne, więc spokojnie tak troszeczkę, więc każdy ma swoje kompetencje i nie każdy z nas jest lekarzem czy biskupem. Są też zapewne ludzie, którzy w tych trudnych czasach chcą coś ugrać dla swoich interesów. Po prostu zwyczajnie ugrać, nawet tego oglądalność na internecie, bo z tego ma pieniądze. A więc strzeżmy się fałszywych proroków, jasnowidzów, innych oszustów zapowiadających nie wiadomo co, że oni znają na przykład datę końca świata, innych tam. Mamy autentyczną naukę Kościoła i się trzymajmy. Nie dajmy się zmanipulować tym, którzy chcą wbić nas w wątpliwość, w nasze serca, chcą rozbudzić jakieś wątpliwości, brak zaufania do Kościoła. Strzeżmy się też tych, którzy pod pobożnymi hasłami głoszą fałszywą naukę. Chcę to podkreślić, bo jeszcze przed epidemią mówiłem wam o tym i czasami mam wrażenie, że na pewno diabeł, a czasami mam wrażenie, czy jakieś jeszcze siły zewnętrzne atakując na Kościół, jeżeli rzeczywiście to jest celowy atak na Kościół, to czy nie jest zrobiony z dwóch stron. Z jednej strony podpuszczanie, nazwijmy to środowisk modernistyczno-liberalnych wewnątrz katolików, a z drugiej strony nakręcanie ultrakatolicyzmu z różnych przyczyn, żeby skompromitować, żeby zwaśnić. Ale zwróćcie uwagę, że koniec jest taki, że i jeden kraniec, i drugi kraniec, już w ogóle mówienie o krańcach w Kościele to jest niebezpieczne, ale mówię to dla wytłumaczenia procesu. I jeden kraniec, i drugi kraniec tych poglądów kościelnych łączy jedna myśl. Biskupy tam, gdzie PiS.
No to kurczę, to coś tu nie gra. To pachnie tym, siarką. To pachnie siarką. Więc bądźmy rozsądni, nie dajmy się nakręcać przez oszołomów. Tym bardziej, że czasy są inne. Przywykliśmy, że spokojnie wszystko się kręci, bo zanim komunisty coś w dzienniku powiedzieli, to się mówiło: stara, wyłącz te bzdury i koniec. Natomiast teraz stara ze starym siedzą każdy przy swoim komputerze i się podniecają głupotami. Więc spokojnie, rozsądnie i słuchajmy mądrych i słuchajmy uczenia Kościoła, jeżeli chcemy trwać w jedności z nauką Kościoła. W tych czasach sektanci, źli politycy, inni prowokatorzy manipulują społeczeństwem i to widać wyraźnie. Nie bądźmy bezmyślnym tłumem, tym bardziej, że są też procesy psychologiczne, że w napięciu gdzieś ten tłum potrzebuje wyrwać te emocje. Nie bądźmy więc bezmyślnym tłumem, ale bądźmy mądrzy Chrystusową nauką. Nie narażajmy swojego i innych zdrowia oraz bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Dlatego, że są też na świecie ludzie, którzy spokojnie siedzą, liczą, sprawdzają, obserwują i na tym robią, kręcą swoje lody. Polityczne, materialne, biznesowe, no więc nie bądźmy głupcami. I także ideologiczne. Nawet jak pewne decyzje wydają nam się może nadmierne, to pamiętajmy, że nie jesteśmy sami. Lepiej czasami ubrać maseczkę, nawet jakąś tam niedoskonałą, i pomóc w walce z epidemią, niż później zastanawiać się, czy to ja nie przyczyniłem się do czyjejś krzywdy, naruszając procedury. Bądźmy roztropni, spokojni w Panu, a każdą trudność przeżywajmy w łasce uświęcającej z modlitwą w braterskiej wspólnocie. To jest moje wezwanie. A nie kłócić się o to, czy można Pana Jezusa na rękę przyjmować, czy nie można, czy maseczka to jest kaganiec, czy nie kaganiec. Ty walcz o to, żeby komunię przyjmować, żeby żyć w łasce uświęcającej, żeby się modlić, to jest szczególnie w trudnych czasach. A emocje, jak chcę sobie pozrywać, to nie wiem, przysiady albo pompki, nie trzeba wychodzić, zresztą jeszcze na razie z domu można <laughs> wychodzić. To takie uwagi o charakterze ogólnym dotyczącym tej sytuacji. Zainspirowało mnie, powiem szczerze, opowieść o jednej babci, która biedna, przerażona, nie u nas, pewnie u nas też jest takich dużo, <clears throat> siedzi biedula i ogląda telewizję i ciągle po tych kanałach, po tych różnych jasnowidzach, czarodziejach, czyli otwiera się na działanie szatana, bo to trzeba jeszcze też powiedzieć, że jasnowictwa i wszystkie te czary, mary, horoskopy, to poza zwyczajnym oszustwem to jest niekiedy odwoływanie się do mocy, których nie znamy, a które nie są z Boga, czyli to jest przestrzeń między zabobonem a pokłanianiem się nieznanym mocom, ezoteryka, otwartość na działanie nieczystych duchów. To też trzeba od razu jasno powiedzieć, później, żeby nie było płakania i zgrzytania zębów.
Dlatego, że otwieramy się na głupoty. Ale czasami to jest po prostu zwyczajne nakręcanie się i biedna siedzi staruszka samotna i to ja już umrę, ale co dla was będzie, co dla was będzie? I opowiada jakiejś młodej kobiecie. To ona mówi, pani, co się pani przejmujesz, nie? No ale to rzeczywiście można człowieka wgonić w jakieś <laughs> w jakieś depresje. Wracam do naszego dokumentu o odnowieniu życia parafialnego, więc Ojciec Święty też mówi o takich ciekawych rzeczach, mianowicie na początku mówił, czy w tamtym tygodniu mówiliśmy o tym, że jednak trzeba dostrzec, że parafia nie do końca jest idealna i w dzisiejszych czasach potrzeba odmiany parafii. Mówimy o wszystkich parafiach, on mówi o doświadczeniu całego świata, że nie wszystko uczyniliśmy, żeby te parafie były normalne. W tym procesie odnowy przekształceń powinna parafia unikać ryzyka nadmiernej biurokratycznej organizacji wydarzeń oraz świadczenia posług, które nie wyrażają dynamiki, ale kryterium samozachowawcze. I tutaj jeszcze mój Kościół powinien pogłębiać świadomość samego siebie, medytować nad swoją tajemnicą. Moi drodzy, jest taki problem, że papież mówi, żeby nie było nadmiernej biurokratycznej organizacji, żeby nie było świadczenia posług, czyli żebyśmy się nie przemienili w super działającą instytucję. A z drugiej strony mówi, żebyśmy byli otwarci i tak dalej. No, jak to zrobić, nie? No musi być jakieś zrozumienie też dla sprawy, bo tak, na przykład są rzeczy, które my musimy zrobić, a są rzeczy, które tradycja nakręciła. Na przykład potrzebne są papiery do ślubu, bo one w swojej istocie to nie jest czysta biurokracja, tylko to jest sprawdzenie, czy ten panuś, który z twoją córką chce ożenić się, czy on rzeczywiście jest ochrzczony. Jakby okaże się, że nie ochrzczony, to wyłowimy, że on oszukuje. Czy on czasami się z kimś nie ślubował. A więc są rzeczy, które nie są biurokracją, tylko są normalnymi procedurami, ale oczywiście też w jakiś sposób uciążliwymi. I muszę wam powiedzieć, że chyba bardziej dla mnie niż dla was, choć to wychodzicie za tymi papierami. Ale one są uciążliwe, bo na przykład proboszcz przygotowując ślub, czy księża przygotowując do ślubu, no to papierki, które ślubnicy wiedzą o części z nich, ci co ślub przygotowują się. Natomiast no lata przez ręce duchownego takie rzeczy jak sprawdzenie w księdze, czy jest ochrzczony, czy ochrzczony, czy niebierzmowany, czy nie, lub uzyskanie takiego papieru od innej parafii. Czasami jednego od bierzmowania, jednego od ślubu. Czasami wypisanie komuś takiego papieru. Później Oczywiście no, oni muszą przynieść dokumentację, że do komunii chodzili, oni muszą przyjąć, że ślub, że ten katechezę przedślubną przeszli. Protokół trzeba sporządzić, zapowiedzi wygłosić, jak są spoza parafii, to wysłać papier o zapowiedziach, poczekać, żeby wróciło potwierdzenie, że jednak już są zapowiedzi i nie ma problemów. Wpisać, dotrzymać od Urzędu Państwowego papier, wypisać dokumenty do Państwowego Urzędu, wypisać w Księdze Katolickiej, naszej parafialnej, po ślubie do Państwowego Urzędu dostarczyć w tych wyznaczonym terminie, żeby ślub był zarejestrowany, wysłać do parafii, skąd byli ochrzczeni, dokument, że zostali poślubowani. No więc to jest, rzeczywiście jest od piernika bawienie i każdy w zasadzie tam trochę można jeszcze mogli, rzeczywiście tam biskupi troszkę może, ale to już bardzo mało tych papierków obciąć. Na resztę to jest, no to jest dlatego, żeby sprawdzić, czy był chrzczony, czy nie był chrzczony, czy tam ktoś nie słyszał, że on się ślubował, czy nie słyszał. No więc no, nie jest to całkiem tępa biurokracja, natomiast to nie stanowi życia Kościoła. Parafialną prowadzą świeccy, no ale to jest prawda, to jest normalna kancelaria, jak w dowolnym urzędzie, to znaczy musisz siedzieć i papiery wypełniać, sprawdzać, że to jeszcze musi być solidnie, bo to, no bo to dotyczy jednak spraw duchowych, więc trzeba dbać o autentyczność tego, nie? <clears throat> No i no działa to tak, że czasami tam oni są, to są ludzie zatrudnieni po prostu, nie? Natomiast ksiądz grzęźnie w tym i to nie jest dobrze, to się księdzu nie za bardzo podoba. Ale z drugiej strony rzeczywiście czasami parafii, później można wpaść w taki rytm i parafia, i duchowni wpadają w taki rytm i jest nawet takie parcie społeczne na to, żeby parafia funkcjonowała jak dobrze zorganizowana firma albo spółka. Ona nie będzie tak funkcjonować. Nigdy. Chyba że będziemy tyle mieć dochodów w parafii, no na razie nie mamy i rzadko która parafia ma pewnie takie dochody, że będziemy w stanie po prostu zatrudnić pracowników na etaty, żeby to siedzieli i robili. Dlatego, że te opowiastki, to meta by przyszli, zrobili, to kwiaty można wyplewić. Natomiast dokumentację, żeby prowadzić, to po pierwsze musi być człowiek dopuszczony do tego, po drugie zaufany, a po trzecie regularny. To jest normalna praca. No są rzeczy, które się nie da. Jak być kościelnym z doskoku. Teraz nasz pan kościelny nie może być z tych, jak to się mówi, z przyczyn epidemicznych, na razie jest wyłączony, ale normalnie przychodzi, normalnie pracuje, nie? I koniec.
Więc to no nie da się inaczej. No pewne rzeczy... I teraz jest duże napięcie, dlatego że niekiedy wybudowało się to w naszej już Rzeczypospolitej także takie przekonanie, że parafia to powinna być jak fundacja, jak stowarzyszenie. To znaczy powinniśmy być aktywni, aktywnie pozyskiwać projekty, aktywnie inwestycje prowadzić, aktywnie. I gdzie wtedy jest miejsce i czas na to, żeby się zatrzymać, żeby odwiedzić kogoś, żeby budować wspólnotę. Tak, zgadzam się, to też jest ważne wszystko, ale proporcje. I o tym właśnie papież mówi, bo żebyśmy nie utknęli w papierologii, a powiem wam szczerze, można to tak zrobić, można sobie zorganizować, jak to się brzydko księża żartują, po prostu tak tylko ksiądz na mnie patrzy ładnie, tak? Myślałem, że coś chciał. A to bez okularów, to dlatego tak uważnie mnie przyglądnął. <laughs> Więc można sobie zorganizować parafię taką, wiecie, takie przedsiębiorstwo, to znaczy papierki latają, plakaciki, zdjęciki, trele, morele i sobie siedzisz w tej papierologii, mszyczkę, jak to księża niekiedy mówią, trochę tak ironicznie, ale żeby zwrócić uwagę na pewien proces, mszyczkę sobie czasami trzasnąć, a później się bawić. Wtedy można odwiedzać urzędników, jeździć, projekty, szmyrybyry, tylko kiedy jest czas i przestrzeń na budowanie wspólnoty, spotkanie z parafianami, przygotowanie liturgii słowa, przewodzenie spotkań duszpasterskich, katechizacja itd., itd. Więc ten model zachwycił nas trochę w 90. latach i duchownych, i świeckich. Jak nagle się otworzyło, nagle się okazało, że ksiądz jest człowiekiem i on może występować w imieniu parafii i nagle się to troszeczkę forma przerosła treść. Taką mam ocenę sytuacji. Myślę, że to dlatego może was zdziwiać pewne te moje hamulec w tej dziedzinie, ale no, wydaje mi się, że powinien być nacisk postawiony bardziej na sprawy dotyczące bezpośrednio budowania wspólnoty. Oczywiście, no mówię, są rzeczy, których nie możesz zaniedbać, no więc to ich robimy. Przekształcenie struktur, które parafia wyznacza sobie za cel, wymaga wcześniej zmiany mentalności, odnowy wewnętrznej, szczególnie tych, którzy są odpowiedzialni za duszpasterstwo. Pasterze powinni być wierni misji otrzymanej od Chrystusa, a zwłaszcza proboszczowie, szczególnie współpracownicy biskupa, powinni koniecznie dostrzec potrzebę reformy duszpasterstwa o charakterze misyjnym.
Proboszcz według tej definicji jest pomocnikiem, szczególnym współpracownikiem biskupa. Według innych też w tym dokumencie już jest nazwany pasterzem własnym parafii, czyli jesteśmy parafią i powinien dostrzegać potrzeby reformy duszpasterstwa o charakterze misyjnym, więc dostrzegam. Parafia powinna być przede wszystkim ewangelizatorem. Kogo? Tych 5000, którzy są w naszej parafii, ale których nie ma w kościele, nie tylko w czasie epidemii, bo przed epidemią ich tu też nie ma. Można różne rzeczy opowiadać, ale król jest goły, proszę Państwa. Znacie tą bajkę, żeby wszyscy udawali, że król jest ubrany, a król był goły. Dopiero dziecko krzyknęło, król jest goły. Więc taka jest prawda. 5000 parafian, 3,5 tysiąca zobowiązane do uczestnictwa w niedzielnej mszy według średniej. Przed epidemią 3,5 tysiąca żeśmy mieli w kościele ludzi. A później następny moment. Przychodzą ludzie do kościoła, nawet teraz, nawet zajmują miejsca, karteczkę, do komunii nie idzie. Ja wiem, niekiedy są sytuacje trudne, ale czasami patrzysz, myślisz sobie, stary człowieku, czego się nie pospowiadasz? Może Pan dzisiaj przyjdzie po ciebie i po mnie przyjdzie pewnie szybciej niż po ciebie. No ale ja staram się chodzić do komunii. A czego ty nie idziesz do komunii? To jest przestrzeń misji, moi kochani. To jest przestrzeń misji. Nasze dzieci, które jadą do miasta i do dzisiaj nie znają, gdzie ich parafia. I chętnie przyjeżdżają z powrotem tutaj chrzcić dzieci. Czego? Bo tam nie mają żadnego związku. Bo tam tworzą dzikich blokersów, którzy są wyzuci już z katolickości. To jest przestrzeń misji. I to jest, proszę Państwa, to jest to, do czego nasza parafia powinna zmierzać. Nie ten, przy całym szacunku i potrzebie kwiatuszków, dróżek i Bóg wie czego. Ale przede wszystkim my musimy mieć świadomość, że my jesteśmy po to, żeby być misją. To czasem nasza świadomość, nie tylko naszej parafii, ale współczesnego Kościoła w Polsce szczególnie. I dlatego to mówię, król jest goły, bo wychodzi na to, że właśnie tak to później wychodzi. Przychodzi do jakiejkolwiek konfrontacji i katolicy uciekają albo do jasnowidzów, albo na manifestacje przeciw życiu, albo do partii, które no i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc gdzie jest to? No dlatego właśnie, że nie ma, jest problem z tą misyjnością Kościoła. Przy czym parafia jest misyjna, nie ja. Nie księża nas niechaj uczą. Księża są pasterzami. Jezus nas uczy, a my jesteśmy w tej wspólnocie. Parafia ma misjonować. Parafia. To jest przestrzeń ewangelizacji. To my mamy światu donieść prawdę o tym, że Bóg jest miłością. To takie mamy teraz doświadczenie W parafii mamy rok, mówimy o tym, że chcemy, żeby był to rok Bożej miłości, czyli Bóg Ciebie kocha, ale Bóg jest osobą, czy Ty wiesz o tym, czy Ty z Nim rozmawiasz. To tak zapytać się na przykład, kim jest Bóg dla Ciebie? No, ja zadawałem takie pytania, niektórzy nasi parafianie usłyszeli takie pytania. To czasami odpowiedzi są żenujące. To czasami Pan Bóg jest jak broszka po babci, albo jak pierścionek z orzełkiem w koronie. Takim to bardzo, to my z naszej rodzinie ten pierścień był zawsze. Tą broszkę jeszcze nasza prababcia. My zawsze na święta, na uroczystości. Oto On, który umarł i zmartwychwstał dla Twojego zbawienia, który stworzył Ci i dał Ci wieczność. Jest broszką, którą sobie przypinasz na święta. Sygnetem, który się rozmachuje, żeby pokazać, kim Ty jesteś. Więc o tym mówimy, o tych dwóch przestrzeniach, między spotkaniem z Nim jako z osobą, a urzeczywieniem Jezusa. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.